Co się stanie, jeśli dam toksykowi wszystko, czego tylko chce? Niestety, ale nie da się dać ludziom z narcystycznym zaburzeniem osobowości wszystkiego, czego chcą. Dlaczego? Ponieważ to, czego chcą, jest niemożliwe. Chcą, żebyś nigdy ich nie denerwował. Chcą, żebyś czytał w ich myślach i zawsze był z nimi w zgodzie. Chcą, abyś był natychmiast dostępny i uważny, gdy tylko się z tobą skontaktują, bez względu na to, co dzieje się w twoim życiu. Chcą, żebyś wyczuł, kiedy nie chcą cię w pobliżu i natychmiast zniknął, gdy twoja obecność zacznie ich denerwować. Chcą, abyś był w pełni w porządku ze wszystkimi powyższymi kwestiami i nigdy nie miał własnych potrzeb. Prawdopodobne jest, że niezależnie od tego, co zrobisz, oni znajdą powód do złości, rozczarowania, zranienia lub zawstydzenia z twojego powodu. Zareagują, dewaluując cię, prawdopodobnie publicznie. Będzie coraz gorzej. Jeśli pozwolisz, aby to wszystko trwało w nadziei, że sprawisz im przyjemność lub uspokoisz, twoja energia życiowa zostanie wyczerpana przez krytykę i dramaty, a twoja samoocena legnie w strzępach i prawdopodobnie zostawią cię dla kogoś bardziej wymagającego lub ponownie dla kogoś równie naiwnego. Do konkluzji. Osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości są z natury bardzo niestabilne. Bez względu na to, jak bardzo się starasz, możesz ich zadowolić tylko tymczasowo. Z całą pewnością przed tobą bardzo wiele osób próbowało zadowolić toksyka i poniosło porażkę. Przy czym ta porażka to zwycięstwo. Ty też odpuść.